Dzień dobry, witamy wszystkich na konferencji prasowej przed meczem dwudziestej szóstej kolejki P K O Ekstraklasy. W poniedziałek w Kielcach Ł K S zagra z tamtejszą Koroną. O tym meczu porozmawiamy teraz z trenerem Kazimierzem Moskalem i Maćkiem Dąbrowskim. Witam panowie.
Dzień dobry.
Panie trenerze, to zanim o tej Koronie Kielce, to kilka słów może na temat koronawirusa. Czy jakieś nadzwyczajne środki ostrożności w związku z potencjalną epidemią są przewidziane w zespole?
Nie no, nie panikujemy w związku z tym, ale, ale na pewno jest to jakieś niepokojące zjawisko. Trzeba być, trzeba być wyczulonym. Myślę, że każdy z nas o, o tą higienę dba. Może trzeba trochę, trochę częściej się do tego stosować. Natomiast ani nie panikujemy przed koronawirusem, ani przed Koroną Kielce. Wa-, wa-, ważny, ważny mecz, pomimo tego, że gdzieś tam e, pojawiają się pogłoski o zmianie trenera w Kielcach, to, to my jedziemy tam e, z takim samym nastawieniem.
Czekamy na pytania.
Panie trenerze, no wiadomo, że nie, widzieliśmy się stosunkowo niedawno, więc wiele nowych rzeczy się nie, nie pojawi. Natomiast co już możemy powiedzieć o Arku Malarzu?
No Arek zaraz po meczu udał się na badania. E, wszystko jest w porządku, trenował następnego dnia, dzisiaj też trenował, także nie ma, nie ma z tym żadnego problemu.
Co wy chcecie?
To ja chcę, bo ja tak rzadko zadaję.
Ja, nie, ja, ja muszę
Można? Panie trenerze, ja chciałem po prostu o Koronę zapytać, co to za przeciwnik, na co będziecie musieli zwrócić szczególną uwagę.
Co to za przeciwnik? No, przeciwnik, który ma trzy punkty więcej od nas i który też walczy o utrzymanie. Natomiast yy, no ja widziałem Koronę w meczu z Wisłą chociażby w Krakowie i dla mnie, na mnie zrobiła lepsze wrażenie od Wisły. Pomimo że przegrali to spotkanie, to prezentowali się dobrze, przynajmniej gdzieś tam do, do, do szesnastego metra, bo z gdzieś tam finalizacją mieli jakiś problem. Ale jest to zespół, który moim zdaniem chce grać też w piłkę. Nie boi się, próbuje, chce kreować sobie sytuację, chce posiadać piłkę, więc myślę, że jeśli w tej materii nic się nie zmieni, to może być dosyć ciekawe spotkanie, bo my na pewno nie pojedziemy tam, aby się bronić, będziemy chcieli walczyć o, o trzy punkty i może być niezłe widowisko.
Panie trenerze, no wiemy, że pan powtarzał cały czas, że, że ta wiara jest, a co się zmieniło po tym, po tym zwycięstwie? Czy pan widzi też po drużynie, że ona urosła, że, że to było coś więcej niż tylko trzy punkty?
<laughs> Każde zwycięstwo, nie, inaczej, nie, nie ma lepszego lekarstwa na poprawę atmosfery i, i, i samopoczucia jak, jak wygrany mecz. To jest normalne. Natomiast ja, ja powiedziałem zawodnikom to samo, co powiedziałem wam tutaj na konferencji pomeczowej, że to zwycięstwo w tabeli niewiele zmieniło, natomiast na pewno jeśli chodzi o, o, o to samopoczucie, o morale, jest lepsze i to też widać, pomimo tego, że jesteśmy na tym ostatnim miejscu, to, to w punktacji już nie ma takich dysproporcji, prawda, jeśli chodzi o te, o te zespoły, które są tuż przed nami. Wiadomo, że do tego bezpiecznego miejsca jest jeszcze sporo punktów, no ale tych meczy jeszcze, jeszcze mimo wszystko trochę zostało.
Trenerze, ja pociągnę, pociągnę trochę wątek tego meczu z Zagłębiem. Tam poza tym, że, że pokazał się Adam Ratajczyk i, i zawodnicy, których pan sprowadzał do Ł K S-u, to zmieniła się trochę pozycja Gimie, bo pan go przesunął z, tak mniej więcej z szóstki na, na ósemkę. To jest zmiana, którą chciałby pan forsować dalej w tych meczach, czy ona bardzo zależy od taktyki przede wszystkim?
No w dużej mierze gdzieś tam e, zależne jest to od taktyki. No, w, w Gdyni graliśmy potencjalnie Ricardo Gimą na, na, na szóstce, natomiast przecież były też mecze takie, gdzie, gdzie ten Gima grał teoretycznie na pozycji numer dziesięć. Myślę, że jest to uniwersalny zawodnik i w, zależ- w zależności od tego właśnie z kim gramy, jaki przeciwnik, czym dysponuje, to, to tego chłopaka możemy w, na różnych pozycjach wykorzystać.
Panie trenerze, właśnie, bo były jeszcze, mówiliśmy o tej różnicy do, do tego bezpiecznego miejsca. Ten Puchar Maja, jak to mówi Michał Probierz, to chyba jest coś, co naprawdę teraz no, można w tym pokładać nadzieję, bo to są, cały czas będzie pewnie mecz jeszcze z Koroną, strzelam z Górnikiem Zabrze, tak, z Rakowem może nie, ale no to są tak, to będą takie mecze, gdzie, gdzie faktycznie tych punktów jeszcze można nałapać i to jest ten, to jest ta nadzieja.
Nie no, nie nastawiamy się na, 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 na Puchar Maja, bo do Pucharu Maja jeszcze trochę zostało, pięć kolejek, więc my musimy do każdego meczu podchodzić tak samo. Każdy mecz jest dla nas ważny i, i, i te najbliższe to są nie dosyć, że ważne, to, to kluczowe można powiedzieć. Eee, gdybyśmy tak chcieli się nastawiać tylko na, na te mecze już w tej fazie, gdzie, gdzie będzie podział, no to mogłoby nam trochę to utrudnić, wydaje mi się. My musimy szukać punktów wcześniej. Najlepiej byłoby, gdyby jeszcze dzielili te punkty w, tej, w tym Pucharze Maja, ale, ale niestety te, te, tego nie ma. Dlatego każdy najbliższy mecz jest ważny, każdy punkt będzie się liczył.
No i a, pan Jurek.
A pan Jurek jeszcze. Tak, ale...
To jeszcze doprecyzujmy, po meczu na urazy narzekali Michał Trąbka, Antonio Dominguez, w kadrze nie było Adriana Klimczaka, co z nimi?
Adrian Klimczak rozchorował się dzień przed meczem, więc dalej z nami nie trenuje. Michał Trąbka dzisiaj indywidualnie trenował, jutro ma normalnie wejść w trening. Antonio Dominguez trenował dzisiaj normalnie z drużyną, także nie powinno być problemów.
Jeżeli nie ma pytań, chwila na przestawienie mikrofonów. Poprosimy o pytania do Maćka.
No to masz, no oczywiście cała Polska mówi o twoim nosie. Jak się czujesz w tej kwestii? Bo wy, wy, widziałem, że wyszliśmy bez, wyszedłeś bez maski na, na mecz. Nie ma zaleceń, czy nie było maski na składzie?
To była moja decyzja, tak, czy wyjdę z maską, czy nie. Zdecydowałem, że lepiej się będę czuł bez niej. Tym bardziej, że tak na dobrą sprawę nie miałem jej jeszcze zrobionej, dopiero dzisiaj będzie. Także też zobaczę, jak, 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 jak będę się w niej czuł i wtedy też podejmę decyzję, co będzie w następnym meczu.
Jak ty podchodziłeś do tej kontuzji, bo wiele osób no trochę się podśmiechiwało z tego, co tam się wydarzyło. Ty z dystansem, czy, czy mimo wszystko gdzieś to cię trochę uderzało?
Nie, bo jak usiadłem na ławce i już zatamowałem ten krwotok, to też się sam z tego śmiałem, także um, bardzo żartobliwie do tego podchodzę, wiadomo, zdarzyło się, ale już tego czasu nie cofnę, także było, minęło.
To ja chciałem jeszcze zapytać o Adama Ratajczyka, czy wy po tym jego ostatnim występie, jako starsi piłkarze, musieliście mu troszeczkę głowę studzić, przywoływać do porządku, czy, czy on się absolutnie normalnie zachowuje i, i nie podpala się tym, co się wydarzyło?
Nie, wydaje mi się, że Rata jest bardzo poukładanym młodym chłopakiem, który, który bardzo spokojnie do tego podchodzi, a wręcz przeciwnie, dlaczego mamy go, mamy go gdzieś tam hamować i tak dalej. Ma tą młodzieńczą fantazję, niech ją wykorzystuje na boisku, bo, bo to go będzie niosło dalej, mi się wydaje, że bardziej do przodu.
No to jeszcze z punktu widzenia doświadczonego zawodnika opowiedz, jak ta obrona teraz wygląda twoim zdaniem, bo podejrzewam, że była analiza porównawcza tego, co było jesienią, ty jako osoba świeża wiesz, jak to teraz wygląda, no i chyba już to, jak się ten, trener mówi często, że jak zabezpieczy się tyły, to potem można atakować, żeby, żeby nie stracić tej bramki, no i to się chyba udaje.
Znaczy ja nie chcę analizować tego, co było pół roku temu, tak, bo mnie nie było w klubie, nie było praktycznie całej obrony, która teraz dzisiaj gra, tak, także to, to moim zdaniem nie ma sensu tego analizować. A przede wszystkim na obozie potrenowaliśmy i trenowaliśmy przede wszystkim na tym, żeby, żeby gdzieś tych bramek jak najmniej tracić, żeby zabezpieczać się za ty, przed tym, przed kontrami, przed, przed, przed takimi prostopadłymi piłkami, choć wydaje mi się, że w tym meczu z Zagłębiem to i tak trochę tych piłek przeszło. Ale wydaje mi się, że ta gra naprawdę jest poprawiona i idziemy w dobrym kierunku. Jeżeli dalej będziemy to podtrzymywać i konsekwentnie bronić tak, jak bronimy do tej pory, naprawdę jeszcze jest dużo przed nami.
Jesteś zwolennikiem takich meczów jak z Zagłębiem, w sensie trzy dwa, byleby mieć jedną bramkę więcej od przeciwnika, czy wolałbyś takie jeden zero?
Ja mogę każdy mecz wygrywać nawet dziewięć osiem, to osiem dziewięć, tak? To mi to nie, nie, nie sprawia problemu. Ważne, żebym je wygrywał, a jak, jaką różnicą bramek to będzie, to wiadomo, że dla, z punktu widzenia obrońców jest lepiej, jak nie traci się tych bramek. Ale jeżeli mam wygrywać wszystkie pięć cztery, to też mogę wygrywać.
To jeszcze z, z punktu widzenia obrony przed Koroną, bo to, to będzie ważne na wyjeździe, żeby faktycznie tam było um, solidnie z tyłu. Macie jakieś zalecenia od trenera? Tam Forsell trochę grasuje, ostatnio Canal Plus go nazywał Ibrahimowiciem naszej ligi, więc nie wiem jak tam, jak tam u was przed tym meczem.
Powiem szczerze, że jeszcze nie analizowaliśmy Korony Kielce, pewnie jutro to zrobimy. To jest tak samo człowiek i tak samo piłkarz, także nie ma co się, jak, nie wiem, mocno jego obawiać. Jeżeli zagramy tak skoncentrowani i tak y, taktycznie dobrze jak w ostatnim meczu, to, to wydaje mi się, że Korona będzie miała bardzo duży problem.
Widziałem na tych materiałach od kulis, jak tam już się spotkaliście na boisku po tym y, ostatnim gwizdku z Zagłębiem, że y, no też byłeś taką postacią, która bardzo to przeżywała, bardzo nakręcała, motywowała zespół. To też masz taką rolę, taki nieoficjalny kapitan, czy drugi kapitan, tak? Wicekapitan, coś takiego?
<laughs> Ja po to tu przyszedłem, żeby...
Widzieliśmy na wideo, jak, jak też
No okej. Ale wydaje mi się, że chyba po to tu przyszedłem, tak? Jestem doświadczonym zawodnikiem, jest dużo młodych chłopaków, którzy, którzy nie są ograni w tej lidze i wydaje mi się, że od nas właśnie, od takich starszych kolegów drużyny powinna ta mobilizacja iść i wtedy podejrzewam, że oni też się czują pewniejsi na boisku i poza nim.
Panie Maćku, a mógłby pan scharakteryzować swojego partnera ze środka obrony, Carlosa, bo to jest nowa postać w Ekstraklasie. Jak pan go ocenia, jak pan go widzi?
Wydaje mi się, że wydaje mi się, jestem przekonany, że Karol jest bardzo dobrym zawodnikiem. Bardzo dużo ze sobą na boisku gadamy, dużo sobie podpowiadamy i widać, że ta współpraca wychodzi nam coraz lepiej. Wiadomo, że to jest początek, pracujemy ze sobą, nie wiem, trzeci miesiąc, tak? Wydaje mi się, że w meczu na mecz będzie to coraz lepiej wyglądało, ale to jest naprawdę bardzo dobry zawodnik, który dobrze czyta grę, dobrze wprowadza piłkę, potrafi się ustawić i naprawdę jeszcze, jeszcze dużo, dużo pogra.
Jeżeli nie ma pytań, dziękujemy ślicznie. Do zobaczenia.
Dziękujemy.